Michał uwielbiał klaskać w dłonie.
Tak, i zawsze po przebudzeniu się przez 5 minut nie mógł przestać tego robić.
Tak, i wszyscy się dziwili, co z nim jest nie tak, że cały czas klaszcze i klaszcze.
Tak, i pewnego dnia tata wziął go na poważną rozmowę.
Tak, i wtedy poprosił go, żeby klaskał troszeczkę ciszej, ponieważ za ścianą sąsiedzi mają małe dziecko.
Tak, i Michał postanowił odwiedzić tych sąsiadów, żeby pobawić się z tym maluchem.
Tak, i kiedy tylko wszedł do środka, od razu zaczął klaskać.
Tak, i okazało się, że obudził śpiącego niemowlaka.
Tak, i niemowlak zaczął płakać, a Michał zaczął do rytmu klaskać.
Tak, i w pewnym momencie, o dziwo, dziecko się uspokoiło.
Tak, i zaczęło obserwować Michała, a nawet się do niego uśmiechać.
Tak, i sąsiedzi zaczęli wynajmować Michała, żeby przychodził i opiekował się ich dzieckiem.
Tak, i rodzice Michała bardzo ucieszyli się, że znalazł sobie jakieś odpowiedzialne zajęcie.
Tak, i Michał dzięki temu z pożytkiem spędzał swój czas już nie przy komputerze.
Tak. I kiedy ten chłopiec dorósł, klaskali już razem, założyli nawet taki duet klaszczersów.
Tak, i po pewnym czasie stali się tak bardzo znani, że wszystkie większe dzieci w okolicy przychodziły i prosiły ich o autografy.
Tak, i dawali koncerty na całym osiedlu, a nawet pojechali na Eurowizję.
Tak, i zajęli drugie miejsce.
Tak, i cała rodzina Michała była szczęśliwa i dumna.